Siemaneczko, witam was kochani bardzo serdecznie. Na moim kanale stuknęło właśnie 20 tysięcy subów. Więc ja postanowiłem zrobić dla was challenge. Challenge chili. Jedziemy sobie właśnie po papryczkę chili. No i będę próbował to zjeść. Oglądajcie. No to kochani, mamy papryczkę, mamy tutaj wodę. Mieliśmy kupić mleko, ale postanowiłem, że woda wystarczy. Mam nadzieję, że wystarczy. Przyznam się kochani, że robię to pierwszy raz. Jeszcze nigdy nie jadłem papryczki chili. A słyszałem, że to bardzo pali, no. <laughs> Słyszałem, że to bardzo piecze, ale no zobaczymy. Czego się nie robi dla was, kochani widzowie. No co? Bez zbędnego gadania otwieram sobie wodę. Operator kamery łap sam <laughs> koreczek. No i co? Smacznego. O, o. Aż łzy na oczy idą. Normalnie łzy mam na oczach. Jak pali. Masakra jak pali. O. Nie wiem jak to może tak palić. Co tu w tym jest? O. Jakby się to paliło w buzi, ja pieprzę. Woda zimna. A wygląda, a czuć ją w buzi, jakby była gorąca normalnie. Resztę dam radę zjeść, ale tamtą w sumie też nie zjadłem. Po prostu jak się to pogryzie, tak zaczyna piec, tu w przełyku i po całej buzi, że masakra. Więc nie polecam tego jeść. Dzięki kochani za 20 tysięcy subskrypcji. W sumie już ponad 20 tysięcy. W tym roku myślałem, że dobijemy 10, a udało się ponad 20 dobić, więc jest bardzo fajnie. A jeszcze rok się nie skończył, kochani. Więc mam nadzieję, że będzie nas dużo, dużo, dużo więcej. Kochani, wszystko przed nami jeszcze. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj. Kliknij tam na dole. Suba. Zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. Nie chcę przestawać piec, cały czas pieczę. Ech. Zimno jest na dworze, a mi tu tak gorąco, że masakra. Kochani, dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć! A ja się idę dalej pomęczyć.